Dzisiaj chyba dwudziestego piątego marca. Proszę bardzo, jak tak wierzba rozkwitła, ile tego pyłku ma. Pszczół po prostu jest dużo. O, złapię ostrość, takiego blisko nie chcę. O, o, o. Jest pszczółka, teraz wyraźnie widać. Jak sobie lata tutaj po tych kwiatulkach. I to jest na pewno drzewo, bo to jako drzewo dwupienne jest męskie i żeńskie. To to na pewno jest męskie, bo ma bardzo dużo pręcików pyłkowych. Jest dużo, dużo tych kwiatków. Taki żółty ten pyłek jest. Kolor tych bazi kwiatów. Ładnie mruczą. Dzisiaj ciepło, kilkanaście stopni i tak wiatru nie ma dużo. Także jest bardzo przyjemnie. Tu z innej strony nawet widać motyle odwiedzają. Tam daleko jest motylek. Sobie też pobiera czy pyłek, czy nektar. Chociaż męskie kwiaty to raczej nektaru mniej niż żeńskie, ale poszukamy jeszcze właśnie krzaczek żeński. O, a oto właśnie jest już drzewo żeńskie. Ma te bacie już w kolorze takim zielonym. Nie wiem, czy widać, co jasno jest bardzo, ja w telefonie to nawet nie widzę, co nagrywam. Ale pszczółka sobie siedzi i już zbiera tutaj ne-, pyłek, a nektar wybiera. Przepięknie pachną te wierzby. W ogóle nie wiedziałem, że wierzba tak ładnie pachnie. A to jest kwiat właśnie taki zielonkawy. Gdzieś tam ostrość nie mogę ustawić blisko. A w cieniu zostawię. No ale tutaj troszkę pszczół też jest. Nie tak dużo jak na drzewach męskich. A to dlatego, że patrzyłem w ulach, to tego pokarmu mają naprawdę miodu dużo. Także nektaru myślę, że dużo mniej zbierają niż pyłku. Chociaż yy, nakrop już był. Był na plastrach nakrop, o dziwo. Także coś tam sobie przynoszą. A tu krzew również z kwiatami męskimi. Proszę bardzo, motyle już siedzą. Jeden, drugi. Tam dalej na tym dużym, większym krzewie, bo ten nie był obcięty w tym roku, to obcięli niestety. Jest również bardzo dużo motyli, są i pszczoły. I to jest męski krzew, krzak.
Proszę bardzo, ale pszczółki są, zbierają. Motyle są, zbierają. O, tutaj już mamy trochę inny, inną wierzbę, inny gatunek. Ona ma takie kwiatki długie, ale małe, wąskie. Też pszczoły się kręcą. Ale i ma jakieś muchy. Tam u góry są motyle. Też troszeczkę inaczej to wygląda. Trochę inny krzew. Tu jest jeszcze jeden taki, tam pszczoły chodzą. Troszeczkę taki właśnie bardzo żółty. Nawet w pom-, w trochę pomarańczowy ten pyłek. I ta wierzba zaczęła najwcześniej kwitnąć. Ta już ładnych parę dni temu już sobie przynosiły i do tej pory oblatują tą wierzbkę. Także bardzo dobra wierzba. Sobie nagrywam właśnie, żeby później pamiętać, z których sobie też sztobry pociąć, żeby później obsadzić. Nie wiadomo, co tutaj zrobią ci rolnicy, czy to wytną, czy no to w rowach oczywiście, które niby powinny być sprzątane. Myślę, że były wycinane parę lat temu. Na szczęście odrosły i są. Także a wierzba bardzo potrzebna. Myślę, że na pierwszy pożytek to jest chyba najważniejszym pożytkiem. Bo naprawdę te rodziny mają wtedy z czego się czerwić. Skąd brać ten pyłek, a naprawdę dużo pyłku już nanoszono. Już patrzyłem w ulach, to niektóre ramki po prostu pełne pyłku. I proszę bardzo, sobie zbierają. Ten pyłeczek obnóża już ładne, żółte. Cały czas sobie zbierają. No i widać, że ich jest trochę. No i motylek jeszcze. Ładnie. A tutaj wierzba o trochę innych kwiatach, właśnie takich drobniejszych, mniejszych, małych. I to najprawdopodobniej jest drzewo żeńskie, bo takie nie przypomina to typowych pylników, tylko bardziej słupeczek właśnie żeński, ale pszczółki siedzą. Siedzą, zbierają. Widać nawet ich sporo na tych zielonych bardziej kwiatkach. Myślę, że tu też i trochę nektaru pobierają sobie. No i to drzewko jest zupełnie w innej stronie. Z tej perspektywy, perspektywy widać na tle nieba, ile tych pszczółek lata. Na filmie może nie będzie widać, bo wiadomo, że małe, ale tam na wprost taka wierzbka już właśnie widać, że się zażółciła, zazieleniła. No i tamta, co tak najczęściej oblatywana jest koło uli. Wszystko w niedużej odległości, także bardzo ładnie postawiona pasieka. Na wiosnę przyjaźnie dla pszczoły.